Dzień dobry panowie. Przyjechałem na wymianę oleju. Proszę bardzo. Jak znajdziecie bagnet, to jesteście mistrzami.
Dobra.
Znajdź bagnet.
Tam się wlewa, tam jest niebieski korek wlewu oleju.
I co się wlewa?
Olej.
A to olej.
Tak.
To olej. Proszę bardzo. Tak wygląda. <laughs> Ale płyn chodzący jest, słuchajcie. Płyn hamulcowy jest, tam jest komputer. Instalacja od tego, od klimatyzacji. No co tu więcej trzeba?
No.
I co, wujek?
Brakuje jeszcze tylko paneli fotowoltaicznych na dachu.
Jak masz w domu, to słuchaj, przyjeżdżasz do domu i używasz jak smartfona. Podłączasz wieczorem, rano odłączasz, jedziesz do pracy. No, taki smartfon, co? Nowoczesny, Adrian.
Trochę drogi.
<laughs> No dobra, to słuchajcie, proszę obejrzcie sobie go dookoła.
Znaczy ja bym tu powiedział, że dla mnie to jest lipa, szczerze mówiąc. Jest tyle niewykorzystanego miejsca. Można było tu jakoś upchnąć i tu bagażnik zrobić jeszcze bez problemu.
O tym samym wujek wspomniał.
No, powiem ci, że to tak... Dla mnie to lipnie to
Niewykorzystane miejsce, no.
Tak,
wygląda akurat.
Powinien tu być jakiś schowek, prawda?
zgadza się, nie?
No.
Dlatego jest taka zaślepka, słuchajcie.
No faktycznie, to nie jest głupi pomysł.
W dzisiejszych czasach tak się robi, nie? Dobra.
No, z zaślepką spoko, nie? No ale w sumie...
Zaślepką wygląda fajnie, no. Dobra, słuchajcie, pokażę wam. No tak wygląda z zewnątrz. Jak wam się podoba w ogóle?
Dla mnie sztos.
Śliczniusia jest.
A dla ciebie, Adrian?
Śliczniusia jest. Wiecie co, no ludzie hejtują za ten grill wielki, te samochody. Na zdjęciach to wygląda faktycznie średniawka. Ona jest fajnie, bo ona jest cała czarna. Może jak ten grill byłby w innych kolorach, żeby się bardziej odznaczał, to może wtedy faktycznie byłoby to troszkę gorsze, ale teraz jest śliczna. Naprawdę robi potężne wrażenie ten samochód.
O. Taka jest black black, nie?
Tak, tak.
I mnie się też podoba. Fajna konfiguracja felg. Te felgi podobno kosztują 37 tysięcy.
Ładnie.
Także tak, słuchajcie, środek to sobie obejrzymy. Jak zabiorę was na przejażdżkę, zobaczycie sobie, jak ten samochód jeździ, opowiecie o wrażeniach. Długi jest, prawda?
Ciekawe czy Tak.
Może bagażnik pokażemy, bo tego nie będziemy pokazywać w czasie jazdy, ale zobaczcie sobie bagażnik. Moim zdaniem jak na elektryka to jest duży. No oczywiście kabel to nie jest C, tylko kabel inny, nie wiem jak się nazywa, do ładowania na siłę.
Bardzo dużo. Porządny.
Tu jest drugi na 220.
No ale słuchajcie, no to tak jest. W spalinówce masz zbiornik paliwa, nie?
Prawda.
<laughs> A tutaj masz kabel.
Ciekawe też, czy te felgi nie są jakieś aerodynamiczne, czy nie są tam jakoś zaprojektowane. Przecież Tesla ma specjalne kołpaki, które tam niby coś tam robią, że jest mniejszy opór toczenia się czy coś, nie?
Coś tam robią. No tak.
Czy ciekawe.
No dobra, nie ma co gadać. Zapraszam na przejażdżkę.
O, tu takie bezramkowe.
W ogóle jakość wykończenia mi się podoba. Super. No i słuchajcie, i co, tak? Generalnie jest tak zrobione, że tu obsługujesz jak spalinówkę, nie? Czyli robisz normalnie start, stop i to już. Cisza. <laughs> Czegoś brakuje, dziwnie, co?
Czegoś brakuje, prawda?
A w ogóle jechałeś kiedyś elektrykiem? Albo byłeś wożony?
Elektrykiem takim samotypowym to nie, hybrydą. To tam jako taksówę, nie? Gdzieś tam się brało to tak, ale elektrykiem nie.
No jest tu wspomagaczy od cholery. No tu wiadomo, tam
Super, to jest ten... To się...
wszystko takie kryształowe, nie? Zobacz, tu masz tam masz regulację fotela, jakbyś chciał właśnie do przodu.
Tak, co? Bo to się podświetla na niebiesko ten... Aha.
O, widzisz, wszystko jest, nie?
Kurczę.
Dobra. W ogóle jest tu autonomiczny ten tempomat z kamerką. Wczoraj jechałem w nocy, to nawet przed rondem zwalniał. W zakrętach zwalnia. Normalnie puszczasz kierownicę, jedziesz, człowieku.
Rewelacja.
Zobacz, masz kamerkę. Cyk.
Czyli dobiera prędkość do znaków, tak?
Tak, tak. I do zakrętów, bo on taką, zobaczycie, jak pojedziemy na autostradę, ma taką właśnie wyznaczoną linię i sobie jedzie. Bardzo dobre nagłośnienie, ale nie chcemy tutaj zagłuszać, po prostu musicie uwierzyć nam na słowo.
No i przez dziury przepłynął ten samochód tutaj po...
I to jest w ogóle najsłabsza wersja, nie? Ale generalnie, bo to kolega mi pożyczył, powiedział, że nawet go namówili w salonie na tą najsłabszą, dlatego że ma największy zasięg. A generalnie co ci więcej trzeba, tak? Tak naprawdę, no. W dzisiejszych czasach, słuchajcie, no samochód, który przyspiesza w 2-3 sekundy do setki, no to jest jakaś abstrakcja, tak? Ze świateł do świateł tracisz prawo jazdy, nie?
Jaki dźwięk dodali.
A można właśnie skonfigurować ten dźwięk na przykład?
Myślę, Kamil, że tak, ale chyba nie będziemy tutaj się w to zagłębiać i pokazywać.
Zmienić na coś innego?
Myślę, że można, nie?
Bo tam w Taycanie były dwie opcje.
Tak. W Taycanie, a Taycan to w ogóle ma dwa biegi. O, jeszcze ma przekładnię, nie?
No,
Słuchajcie, co było czuć przyspieszenie?
tak.
A wiecie, ile ten samochód ma przyspieszenia? Wydawałoby się, że nie wiadomo ile, ale tak, no strzelajcie.
Do setki?
Do setki, no. Wiesz, to jest duży samochód.
3,5.
5,5.
O.
5,5. Wcale nie ma ten, no.
Też.
4 sekundy ma najmocniejsza wersja.
I pewnie w czteronapędzie.
Tak, w czteronapędzie. A właśnie,
No właśnie.
A, zapomniałem o tym, no.
Tak.
bo tu jest tylko napęd na tył, nie?
I co robi?
I ten samochód ma 455 koni, przeliczając na spalinowy, no bo to w KW to powinno się, ale 455 koni i 650 momentu.
Mhm.
Tutaj moment robi robotę, nie?
I dostępny od samego dołu, nie?
Tak. No widziałeś, cyk i już, nie?
Tak. I już jedzie.
Cyk i już. Aczkolwiek powiem wam, że wczoraj jak jechałem i była taka nawierzchnia wilgotna i troszkę w łuku i dałem ten, to trakcja normalnie było czuć, wiesz, bo w czterobucie tego byśmy nie odczuli, nie? Także tak, kurde.
Klimat starych BMek zachowany.
Ale jest, nie?
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Można bokiem iść. A i biegu nie zmieni, tak łut, łut, łut.
No, faktycznie, <laughs> faktycznie.
<laughs> Tylko nie wiem, czy da się wyłączyć te
No i
Kontrolę
systemy.
do odcięcia nie pociągniesz, nie?
trakcji.
Ty, nie ma odciny.
Będzie buczał tutaj, tak.
I będzie się tak kręcił, co? Ja nie mogę, grubo, grubo, grubo. No wiesz, wiadomo, grzana kierownica, tu masz w ogóle... Masz tutaj, dotknij, widzisz? Masz wszystko grzane dookoła, jak wiesz, jest po prostu petarda, nie?
Podgrzewane. Ja nie mam.
Grzany podłokietnik.
Bo tak, no grzany podłokieć.
No.
A co ja powiedziałem?
No nic ci nie powiedziałeś.
Aha, no to Kamil dokończyłeś. No ja dziękuję.
I widzowie nie widzieli, no.
I ja dziękuję ci bardzo za to. Także tak. Tu otworzyłem, bo to jest, można zamykać do połowy, do jak tam, jakkolwiek, ale zostawiłem otwarte, żeby po prostu było dobre światło do kamerowania. <laughs> I niby 5,5 to jest, wiesz, tam w dzisiejszych czasach nie robi wow, nie? No ale w takiej limuzynie.
Sam i wielkość tego samochodu i tak on lekko przyspiesza.
A jak wam się siedzi w ogóle w siedzeniach? Jak się...
Bardzo, bardzo wygodnie.
Tak?
No.
Poczekaj, my tu z wujkiem ocenimy, jak tu tył wygląda teraz.
Dobra, to tam pokazujcie.
Znaczy na razie ten brak dźwięku silnika sprawia, że mam wrażenie, jakbyśmy na lince byli holowani. <laughs>
No ale tak
To mnie trochę niepokoi, nie?
Masaż.
myślę, że po przyzwyczajeniu się do tego, no to jest to takie kojące nawet. Że
Na mnie już to nie robi wrażenia. Co? Masz masaż? Tak. I co, super? To ja też poproszę.
Dobrze, panie Adamie. <laughs> Już ustawiam.
<laughs> Ona stopa nas zatrzymuje.
Wszystko będzie.
tu by się wydawało, że nie ma klimy z tyłu, nie?
Tak.
Ale wszystko jest w panelu z boku, nie?
No jest nawet tutaj w słupkach, zobacz, masz w słupku, nie? Też.
A no nawiew, nie?
Tak.
O i tu też informacja o radiu, jakieś takie rzeczy.
O kurde. O, poszedł bokiem, co?
No, poszedł bokiem, tak.
No dobra, włączamy tempomat, słuchajcie, i zobaczcie teraz, jak to działa, nie? Zobacz. Patrz. Widzisz, on sam, zobacz.
Mhm, trzyma go w...
I uważajcie teraz, jest zakręt, nie? Widzicie? Zobacz. Zobacz. <laughs> On za chwilę będzie krzyczał, złap za kierownicę, nie?
Tak.
No bo, no wiadomo, kurde, to tak nie można robić. Ale wiesz, jak jesteś rozproszony czymś, rozmową, no to on cię zobacz, nie? On cię cały czas tutaj trzyma w ryzach, nie?
Mhm. Ciągnie.
Tu informował, że za szybko wjechałem, bo tam jechał samochód, wiesz, to ma tu tyle tych wspomagaczy, wiesz, no chodzi o to, o bezpieczeństwo, tak?
Mhm.
Czym więcej, tym lepiej, nie? I co, jedziemy takim tramwajem trochę, nie? Ale ja powiem tak, można się do tego przyzwyczaić. Jak włączysz muzykę, to generalnie ci w niczym to nie przeszkadza, nie? Szum wiatru, morze. A co w ogóle, słuchajcie, co w ogóle sądzicie o takim samochodzie? No, to Adrian pierwszy.
Ogólnie fanem elektryków jakiś super nie jestem, natomiast to robi wrażenie takie samochody, nie? Ogólnie nowe samochody. Osoba, która nie jechała nowym samochodem, powie, że te samochody są słabe, że są niedobre, że są plastikowe, że są źle zrobione, natomiast jak się już przejedzie takim samochodem, no to wydaje mi się, że zmieni wtedy zdanie, bo te samochody prowadzą się lekko, są bardzo komfortowe, są cichutkie. Pomimo tego, że może wydają się plastikowe, to no wcale takie nie są. No tutaj no już nie ma prawdziwego drewna, tak? Wydrapanego gdzieś tam z kory, no ale też są ładne wykończenia jakieś kryształowe, więc no prawda, no więc śliczne są te samochody, ładne.
Ale masz kryształy na bogato, nie? Wiesz.
Więc jak najbardziej na plus moim zdaniem.
A ty, wujek?
No, generalnie bardzo, bardzo pozytywnie tutaj jestem zaskoczony tym samochodem. Jedyne co ja bym zmienił, nie jestem fanem właśnie tych tabletów, nie? Tak jak tu patrzyłem, jak Adrian tam regulował tą nawigację, tę klimatyzację czy te masaże, to ja bym jednak zostawił stare guziki, przyciski, ewentualnie pokrętła, tak? Ale tak, to bardzo, bardzo fajnie, no. Jestem mile zaskoczony.
No teraz pan Kamil opowie. Odwróć tam kamerkę i opowiadaj. <laughs>
Znaczy, mi się podoba taki samochód. Ten tablet mi nawet nie przeszkadza z tego względu, że dzięki temu jest taki minimalizm bardzo zachowany i jak z tego nie trzeba korzystać, no to przynajmniej dla mnie to fajnie wygląda designowo. No i gdyby zlikwidować te minusy elektryków typu jakieś długie ładowanie i tak dalej, nie wiem jak tu z zasięgiem to wygląda, na ile starcza, tak realnie.
Realnie 300 kilometrów. Właściciel powiedział.
Aha, no
Tak, żeby sobie o czasem przypierdzielić, nie?
to tak w sumie niedużo, no ale wystarczająco można powiedzieć, no a to mi się podoba, no. Tak nie widzę jakoś minusów większych. Naprawdę bardzo fajny samochód, nowoczesny, duży, ale zręczny też, dzięki temu właśnie momentowi. No także tak.
Znaczy ja powiem tak, ja nim jeżdżę od wczoraj i to muszę ci, Kamil, przyznać rację, że jest zwinny. Mimo swoich gabarytów, jak go zobaczyłem, mówię, jaki wielki samochód. Ale ja wczoraj, wiesz, jechałem gdzieś tam po wsiach, po małych tych i powiem wam, że on nie ma problemu, żeby się gdzieś tam zmieścić i tak dalej. Ma dużo wspomagaczy, tak? To jest po prostu petarda, nie? Zresztą słuchajcie, no żyjemy w takich czasach, że technologia idzie tak do przodu, że tego nie unikniemy. I tyle, nie? I ja już tam, to jest któryś elektryk, którym jeżdżę i szczerze powiem, że coraz bardziej się do tego raczej przekonuję. No przekonany jestem dawno, tylko pierwszym elektrykiem, którym jechałem, to B, to się nie podoba, bo porównuję zawsze do tego starego, nie? Ale w gruncie rzeczy to jest tak, że to jest fajne, tylko dla mnie jest za drogie.
No to w ogóle ceny to pomijam, bo na taki samochód to...
No właśnie, poruszmy temat ceny, bo to mnie bardzo ciekawi.
No właśnie, słuchajcie, podstawowa wersja tego auta to jest 450 tysięcy. Strzelajcie, wujek już wie, to nie będzie strzelał. Ja jestem ciekaw, Adrian, właśnie, ile ten samochód, ten egzemplarz, na ile jest skonfigurowany. Widziałeś, ma dociągane drzwi, ma super felgi, on ma tu dużo właśnie te masaże, jakieś takie cuda. Ja nawet do końca nie wiem, ile on, ja po prostu znam cenę konfiguracji tego auta, nie?
Ja bym strzelił 700 tysięcy.
To teraz ja strzelę.
No.
680.
750.
Okej.
Byłeś blisko.
Ale widzisz, jak już się przejechałeś i ja ci powiedziałem, co ten samochód ma i widzisz, to mniej więcej, czyli to jest normal, to jest taka cena chyba adekwatna, co? Czy nie?
Myślę, że tak, tym bardziej znając podstawową cenę podstawową, można po dodatkach tam sobie pododawać, szybko w główce.
Znaczy to jest niby, można powiedzieć, drugie tyle, no
No, ale te
A
prawie drugie.
dodatki kosztują, nie?
top? A wersja top?
Nie wiem, tego to nie wiem.
Ciekawe.
Nie, nawet nie ma, dzisiaj patrzyłem w konfigurator w BMW i nie ma takiej ceny top.
Mhm.
Jest tylko podstawowa i tyle.
Znaczy to musiałbyś po prostu
Tak, musiał,
A
skonfigurować wszystko top i
tak.
Tesla kosztuje pół miliona?
byś zobaczył.
Nie wiem ile Tesla.
Ciekawe, ile kosztuje Tesla, nie?
Ale słuchajcie, ja siedziałem w Tesli i no Tesla to jest po prostu, wiesz, ona zachwyca, że przyspiesza, że to, że tamta, ale dla mnie Tesla to jest tandeta.
No właśnie. No już chyba lepiej taka BMeczka, nie?
No, a tutaj zobaczcie, to wszystko, te materiały, no to jest w ogóle petarda.
Auto
O, zobacz, ja nic nie robię.
Aha, sam rusza.
Zobaczcie, nic nie robię. I właśnie możemy sobie rozmawiać, nikt za mną nie trąbi.
Nie no, tutaj jakość wykonania tego samochodu w środku jest naprawdę na wysokim poziomie.
Tak. Ja też porównuję to do innych marek typu Mercedes, Audi. Ja tu nawet nie chcę zachwalać, że BMK to jest nie wiadomo co. Ale realnie, Kamil może wam nawet powiedzieć. Wczoraj sprawdzaliśmy samochód z dużego komisu samochodowego i przyjechał z komisu człowiek. I on nam zaczął opowiadać właśnie o elektrykach i o jakości wykonania samochodów. I co Kamil powiedział?
Może z tych marek premium, no to tylko BMK trzyma jeszcze standard wykonania.
No, a reszta to mówi, to jest po prostu o, tak, nie?
No tak.
Że BMK trzyma, no. I tyle. Ale słuchaj, czujesz się, raczej widać, że to jest taki nowoczesny samochód, ale czujesz, że jesteś w BMW.
Tak.
No, właśnie, nie, wiesz, jednak jest coś takiego, nie? Wiesz. Mnie się tam podoba, powiem tak. Jak się muzykę włączy czy coś, to jest po prostu petarda, nie?
Fajne jest.
I masażyk tam mnie tam kizia, powiem ci.
Ja już wyłączyłem, bo mnie denerwował.
Znaczy, podejrzewam, że można skonfigurować tylne też fotele Fest i wtedy właśnie cena byłaby pewno, wiesz, może...
Na 100%.
No my tu mamy jakiś w sumie komputerek, może tu zajrzę, co tu mamy.
Ale nie macie, tam z fotelami nic Kamil nie zrobicie, ja już patrzyłem, tak.
Tak?
Tam możecie światełka, jakieś rzeczy, nie?
Faktycznie, światło, rolety, klima.
Także to też nie jest takie top, nie? Ale i tak jest skonfigurowany na grubo. Co tam sobie patrzysz jeszcze? A, to są zwykłe pokrętło, chodzi o nadmuch, nie? Lewo, prawo, tak.
A, rozumiem.
No ja tu też nie chcę pokazywać, jakie cuda niewidy można robić tutaj z tymi tabletami i samochodem, bo generalnie nie o to chodzi, tak? No wiadomo, jak ktoś jest gadżeciarzem, no to taki samochód spełni w 100% oczekiwania, nie? Widziałeś, zakręciłem i on nawet sam zwolnił.
Tak.
W ogóle to jest...
Znaczy, jeśli chodzi o gadżeciarstwo, to mi się wydaje, że właśnie Tesla jest bardzo skierowana, bo tam masz i jakieś gry, możesz tam grać w Need for Speeda na kierownicy, na postoju nawet, nie?
A no tak, no tak.
Tego typu rzeczy. Nie wiem, jak tu w BMC to wygląda, no ale...
No właśnie, kurczę, ja akurat nie jestem fanem w ogóle gier, nie? Nie jestem też może z tego pokolenia gier, nie? Ty, Adrian, grasz w gry?
Znaczy to ci tylko...
Średniawo, kiedyś tak, teraz już od tego...
A ty, Kamil, grasz? Zdarza ci się?
No gram pewnie.
No widzisz, a mi się nie zdarza w ogóle. Ja, wiesz, w co gram? W statki. Jak jestem w samolocie.
Ja nie mogę, ale rewelacja.
A to jest gra z mojego dzieciństwa, wujek, tak?
Tak.
Graliśmy, tylko że na papierze się rysowało. Kółko, krzyżyk. W kości graliśmy. To były gry. A wy jesteście z pokolenia, że macie inne gry.
Inne pokolenie, tak.
I wiesz, to też nie można powiedzieć, o, teraz młodzież to tylko tablety. A my to byliśmy super, nie? Ale my też graliśmy. Właśnie w kości, w kapsle, wiesz, w to, co było dostępne. Kurde, wiesz, każde pokolenie ma swój czas.
A ile babć krzyżówki rozwiązuje i tego typu rzeczy.
No tak, no, wiesz.
Prawda. Wydaje mi się, że tacy ludzie zamknięci na nowości właśnie hejtują te nowości, nie? Że na przykład tutaj pan, panie Adamie, nie hejtuje tych gier, które my z Kamilem graliśmy.
Zupełnie nie.
Tak, a właśnie ludzie zamknięci będą te nowe samochody elektryczne hejtowali, bo są wychowani na samochodach spalinowych jeszcze, nie? Więc zawsze jak jest jakaś nowość, to ona wywołuje takie skrajne emocje, tak.
Emocje, skrajne, tak. Znaczy ja powiem tak, ja cieszę się, że jeszcze jesteśmy w takim czasie, że czasach, że masz wybór. Bo ja nie wiem, jak to długo będzie z tym wyborem, bo naprawdę nacisk na te elektryki jest ohydny i on mnie odrzuca właśnie ten nacisk, nie, że artykuł na przykład.
To prawda.
O, pojechaliśmy z rodziną do Hiszpanii elektrykiem, ale wypoczęliśmy po drodze, bo sobie zatrzymywaliśmy na kawkę, na to, na tamte, no bzdura totalna, no.
A w Hiszpanii 2 dni spędzili.
Bzdura.
Tak, to wiesz. <laughs> A w drodze 7, nie? I wiesz, i to taka, te pierdy mnie denerwują, bo samo to super.
To prawda.
Masz pieniądze, masz ochotę, kupujesz sobie taki samochód, nie? W ogóle w tym miejscu chcę podziękować mojemu koledze Tomkowi za wypożyczenie takiego wypasa, że mogłem właśnie was przewieźć, że możecie coś takiego zobaczyć. Kurczę, no fajnie, co?
Bardzo Tomkowi dziękujemy.
Właśnie, Tomek, dziękujemy ci bardzo, nie?
Bardzo dziękujemy.
I Tomek też jest otwarty na takie te, też ma auta sportowe, też ma 911, wiesz. Wiesz, i też lubi bum, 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 nie? A tutaj on mówi, tym jeździ już kilka tygodni i Adam, ja jestem zakochany. To jest dla mnie jak tablet, jak smartfon.
Patrz.
Przyjeżdżam do domu, podłączam, rano wyłączam, jadę do roboty, nie? <laughs> Wiesz, no kurde.
Rewelacja.
Nie, oleju nie musisz zmieniać, korba ci bokiem nie wyjdzie, co, nie musisz się martwić, że na zimno, wiesz, musisz go rozgrzać. Dużo takich też jest aspektów. <laughs> Co wujek? Wujek coś się, dawaj wujek, dawaj, co?
Korba może nie wyjdzie, ale szczotki mogą się skończyć. <laughs>
No widzisz, ale no są plusy i minusy, tak?
Prawda, jak wszystkiego.
Kurde.
Ale baterie też się dogrzewają.
No tak, no wiadomo, ale tu sobie, wiesz, masz w smartfonie masz My BMW i tam sobie, wiesz, wszystko ustawiasz, tak? Wchodzisz do auta i jest cieplutko. Wiesz, no kurde.
No tak, faktycznie. Przed pracą.
Kiedyś było Webasto, tak? Które się musiało uruchomić i tak dalej, i tak dalej, nie? I też jak ci bateria padła w spalinówce, to też rano nie odpaliłeś, nie pojechałeś, no z drugiej strony, no kurde. Także nie dajmy się zwariować, trzeba być otwartym właśnie na te nowości i tyle. A już pomijam w ogóle, wiesz, ten fakt, czy to jest ekologiczne, czy nie. Bo to jest w ogóle taka sytuacja, słuchajcie, jeżeli ja idę do salonu i kupuję, generalnie użytkownik auta ma to gdzieś, czy to jest ekologiczne, czy nie.
Tak. Tak.
Wiesz, tak patrz, jakbyś tak w ten sposób podchodził, to tak. Jeździłbyś komunikacją elektryczną, jadł tylko zielsko, mieszkał w szałasie.
Tak.
Bo i wtedy byłbyś ekologiczny. A samo w ogóle życie nie jest ekologiczne. Oddychasz, prawda, wydalasz.
Tak.
Wiesz, no ogólnie nikt nie jest ekologiczny.
Zdecydowanie.
Nie ma czegoś takiego jak ktoś ekologiczny, tak? Możesz być bardziej albo mniej. I tyle.
Ale takie plantacje zielska też nie są do końca ekologiczne, bo przecież ile tam trzeba zwierząt wytępić, żeby nie szkodziły tym plantacjom. A jakby każdy to jadł, to by zajmowało tyle powierzchni na ziemi, że szok.
No a teraz słuchaj, masz w domu myszy, masz szczury, łapiesz je w łapki, dajesz trutki. Jesteś ekologiczny? Jesteś w porządku? Nie jesteś, tak? No ale co, masz, pozwolisz sobie na to, żeby u ciebie w domu ganiały myszy? No, wiesz, to jest tyle aspektów, że szok, nie?
Ciężki temat.
Także nie dajmy się zwariować. Żyjemy na tym świecie, każdy żyje, wiesz, no wiadomo, no nie będziesz wychodził z pistoletem i zabijał ludzi, nie? To też nie o to chodzi, także wszystko w granicach rozsądku. Także tak to jest z tą ekologią, nie? Generalnie wiesz, każdy samochód, czy to będzie spalinowy, czy elektryczny, i tak ma komponenty wszystko z dóbr naturalnych, nie?
Prawda.
Także tak.
To czemu to takie drogie jest?
Czemu to takie drogie? No właśnie. Bo sobie sprawdź, Kamil, ile trzeba zużyć wody na wyprodukowanie jednego auta, no.
To woda jest taka droga?
Nie chodzi, chodzi o przetworzenie, nie?
Postęp technologiczny.
Tego. Tak. Wiecie, co jest najtańsze? Zrobić dziecko. <laughs> Zrobić, nie wychować, utrzymać. <laughs>
No nie wiem, czy to takie łatwe doprowadzić do stosunku.
To zależy, to różnie bywa, wiesz, to
A, to zależy. Na przykład wujek jest doświadczonym tym.
najpierw trzeba za tym chodzić, trzeba zaprosić do kina, na kawkę, wiesz, to koszty,
No to nie jest takie tanie, to prezes.
Naobiecywać się!
tak, czarować.
A ile to się trzeba naobiecywać, żeby właśnie do tego doszło, nie?
Także tutaj też można dobrze popłynąć.
Prezes trochę nie doszacował chyba.
<laughs> A to wiesz, bo to wszystko zależy też, kurczę, no od...
No ja wiem, bo jednemu przychodzi łatwiej, a drugiemu trudniej, a prezes to akurat jest, wiecie.
No właśnie.
No.
Bo trzeba mieć fantazję, synku.
No i dobrze, takim akcentem, słuchajcie, kończymy odcineczek. Napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie. Jesteśmy bardzo ciekawi. Adrian, odkąd u nas pracuje, to sprawdza komentarze.
Prawda, czytam. Czytam, czytam.
No, ale tu, ja powiem szczerze, ja dzięki vlogom, dzięki komentarzom też się wiele nauczyłem. I też dostrzegłem rzeczy, których nie widziałem. Bo ludzie to widzą, nie? Tak jak u ciebie zobaczyli, że mówisz prawda.
Prawda. Prawda, tak.
Tak, i zobaczyli.
Że Adrian prawda, tak.
A, no i okej, no i trudno. A słuchaj, ja zauważyłem na przykład pewną rzecz, jak mi koledzy dali na urodziny fartuszek z napisem na plecach nie mam uwag.
Mhm.
<laughs> Bo ja za każdym razem, gdy kończyłem po prostu naprawę auta, czy tam kończyłem, no odbierałem o auto, odbiór taki podczas jazdy, mówiłem, nie mam uwag, nie?
No tak.
I troszeczkę ograniczyłem ten tekst i już innych używam, nie? Także tak wpłynęły na mnie komentarze.
No tak.
Prezes to ma dużo kultowych tekstów, nie?
<laughs> Szczerze?
Szczerze to wiesz. <laughs> Szczerze to wiesz.
Tak.
Takie niedokończone, nie? To jest, nie?
Tak.
Szczerze to wiesz. <laughs> Ale Kamil to mi ciśnie, co? Lubi, nie? Ale ja tam się tym nie przejmuję. Słuchajcie, trzeba być też taki, wiesz, mieć do siebie dystans, no.
No ale wujek też dobrze wyczute. Chwila, chwila zastanowienia, szczerze. <laughs>
<laughs> No dobra, słuchajcie, wszystkiego dobrego, cześć.